Nie nadążam. Jest!
Милек, но ты знаешь, это лутбокс, гэмблинг, это когда ты берешь этот скин и ставишь его, скажем, на матч.
Nice! Ci siódemki!
Это чертовский гэмблинг.
Jest! Jezus, prawie! <laughs> Jest, dobrze! Oddaję, oddaję. Jest, oddało! Kurwa, 10 koła mam. Zaraz siódemki gdzieś jebną.
Witaj Guciu, ważne pytanie, słuchasz to słuchaj, co zrobisz, jak twój syn będzie gejem HMM.
Witaj. Tak, słucham. Nie będę miał syna.
To znaczy? Ty jesteś jakiś... Hmm? Jesteś kurwa idiotą jebany, śmieć jebany, pierdolony kurwa. No zawijesz, zaraz kutasa do pyska śmieciu. No wiedziałem, zawsze kurwa żółty kurwa ten parówą jest. No. No i stary, i zobacz kurwa, te jebane frajery wszędzie się kurwa pamiętają. To matki mnie swojej wieś kurwa. Bo ojca kurwa widzę, że nie znasz.
Tak miało być.
No, no.
Dobra, no to dawaj. Tu nie ma dodawanego, bo jemu się to nie podoba. W chuj, dostosujemy się.
To nie jest bagieta.
Strategię znamy. Kurwa mać, to jest jakiś widz. Weź to wypierdol.
A to ma... A, widzisz. Taki sam ten ma. <laughs>
<laughs>
Czekaj.
No, ale już się odmienili, już zawinęły psy się stamtąd. Siemka. No ładnie.
W tym momencie, kurwo jebana, kasujesz ten serwer Discord albo biorę prawnika i piszę pozew, że działasz na szkodę firmy. Tyle w temacie. A.
O, co to jest? Ty kurwo jebana.
No nie troluję, nie bój się, skoczek.
Kurwa, ja nie wiem, gdzie skoczek.
No nie, no wiesz, no nie da się nie wiedzieć. Kurwa, no dobra. Okej.
Mówiłem, że nie wiem.
Wiesz, nie przejmuj się, skoczek.
Boję się, kunie.
<laughs> Dobra, Hetman Primum, Hetman. Nice! 1-1 w wynikach. Nice, nice.
Chuj ci w dupę śmieciu bez honoru zajebany bez kitu. Jebany śmieć bez honoru kurwa.